Pacjentem Invisalign jestem od czterech miesięcy, czyli nosiłem, nosiłem nakładki siedemnaście tygodni, ale spokojnie mógłbym je nosić dłużej, bo spodobały mi się do tego stopnia, że poprawiają atrakcyjność, może tak to powiem. Strategia była taka, że po prostu wszedłem na stronę Invisalign i szukałem gabinetów i przejrzałem jakby specjalistów, którzy zajmują się tą metodą. No i zwróciłem uwagę na panią doktor Marzenę Pucek, przeanalizowałem osiągnięcia i uznałem, że to jest właściwa osoba. Pani doktor Marzena Pucek jest w top trzy najlepszych lekarzy, którzy zajmują się tą metodą, więc to także przekonało mnie do skorzystania z tej kliniki. Dlaczego wybrałem system Invisalign? Jest to, że za wszelką cenę chciałem uniknąć metalowego aparatu. Uważałem, że to jest bardzo nieestetyczne w porównaniu z tym. Wątpliwości, jakie pojawiały się. No myślę, że jak, tak jak u każdego, tak? Czy jak zęby to zniosą, czy wszystko się uda, ale, jak, ale pani doktor jak w pełni odpowiadała na moje wątpliwości wyczerpująco, także byłem pewny, że wszystko pójdzie dobrze. Jak dostałem nakładki po raz pierwszy, to na pudełku było napisane Transforming Lives i uśmiechnąłem się, bo mówię, jak to może zmienić życie, a jednak może, bo już same noszenie nakładek, które były atrakcyjne, e, czy zwiększały moją pewność siebie. Jakby wygląd ich dodawał, dodawał trochę animuszu i wszystkim się podobał. Niektórzy jak zauważyli, no to nawet komplementują. Dostałem dużo komplementów na przykład od jednej, od jednej koleżanki, która zakochała się oczywiście nie we mnie, ale w tych nakładkach i też je chce sobie zrobić. Nie przeszkadzały mi jakby w codziennym życiu. Zdejmowanie ich co do jedzenia, no to można było się tego nauczyć bardzo szybko i w ciągu paru sekund można było je zdjąć. Jestem, byłem w stanie nauczyć się tego w, w ciągu paru dni i naprawdę nie przeszkadzały. Mogłem uprawiać wszelkie sporty, biegać, pływać i nie, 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 nie odczuwałem żadnego dyskomfortu. Zaskoczyła mnie szybkość działania tych nakładek, bo po kilku tygodniach już zgryz zaczął się domykać, a po kilkunastu już zobaczyłem, że ten zgryz jest domknięty i lepiej, le, była lepsza wymowa, lepsza dykcja, mogę już gryźć normalnie. Na koniec chciałbym bardzo podziękować pani doktor Marzenie Pucek za profesjonalny plan leczenia, pozytywne podejście i całemu zespołowi Atelier Uśmiechu, który urzekł mnie swoją uprzejmością i nieraz uratował z opresji, kiedy zgubiłem haczyk do zdejmowania nakładek.